Działa to? Kurwa, O B S się zmienił i totalnie się w tym nie łapie. Dobra. Yo. To jest, ta, to jest to, dobra. Już się bałem, że coś innego odpaliłem. Yo, Dawid, co ty odpierdalasz? Robisz poprawę, poprawy wykładu z mainowej teorii. Czemu poprawa? Dawid, co się z tobą dzieje? Czemu to robię? Bo jak tak oglądam ten pierwszy, to kurwa mnie skręcam. A jak oglądam ten drugi, to mnie skręca tak samo, tylko że wiecie, czasami mnie nie skręca, czasami mocno skręca, czasami mnie nie skręca, czasami mnie mocno skręca, a na tym pierwszym, pierwszym to było tak pomiędzy. Cały czas. Więc dzisiaj postaram się nie zjebać tego i nie dotrzymać tej tradycji, że kurwa tego wykłada muszę zjebać. I no wiecie, tak by było to bardziej poważne. Nie, no nie poważne, bardziej takie... No wiecie, kurwa. Dobra, otóż chciałbym tylko zapowiedzieć. Dokładnie. Yy, robię to na samym starcie, ponieważ ten O B S mi się czasami ścina na początku nagrywania, jak też zobaczyliście w wielu filmach, na przykład D L C do, now-, do mainowej teorii, czyli tego, co teraz nagrywam. Czyli patrząc z perspektywy takich poprawionych wykładów, to na początku nagrałem D L C, a potem normalną teorię. Pozdrawiam. E, dobra. Co planuję zrobić? Bo będzie po prostu, podzielimy patokwantówkę na dwa półrocza. Pierwszy, w którym się opierdalałem, i no za niedługo będzie te drugie półrocze patokwantówki, nie? I tam planuję na przykład zrobić szczególniejszą teorię pól, która po prostu już będzie taka pojebana, że można to nazwać mainową teorią, ale teorię pól mogę nazwać teorią pól, pól, a jak mam to nazwać, no? Yy, no co to jest? E, planuję też tam zrobić, e, kilka tam rzeczy, dobra, nieważne. Dobra, jeszcze tak z rzeczy organizacyjnych, takich, o których nikt nie pytał. To kontynuacja angielskiego. W tamtym filmie powiedziałem... O, nagrywa się. W tamtym filmie powiedziałem... Czemu to się w ogóle dwie minuty? Bruch. Myślałem, że krócej. Yy... Dobra, bo odbiegam od tematu, a nie chcę, żeby znowu odbiegać od tematu, tak samo jak w tamtym pseudowykładzie. Yy, to kontynuacja angielskiego. Pani w ogóle nie zwróciła uwagi na temat homudy, ale podeszła do mnie, jak robiłem pracę tam, wiecie, że na przykład dziesiąt... Kurwa, co to jest za jedynka? Jakby takie coś mnie nasło w nocy po północy, to bym się zesrał. Dziesiąta piętnaście, na przykład, nie wiem, lecisz do galerii, a godzinę po, po, potem, nie wiem, o dziewiątej szesnaście cofasz się w czasie. Tutaj napisałem tam, że nie wiedziałem, bo mieliśmy to zrobić plan wakacyjny, że gdzieś wyjeżdżamy. Nie wiedziałem totalnie, co napisać, no to chuj, Serbia. Idę bombardować Kosowo. Pani przeczytała, że bombarding capital of Kosovo. Na szczęście się zaśmiała, ma dystans, więc jeszcze żyje, jeszcze.
A, jeszcze tutaj. A właśnie, próba pato kwantówki dwa zero, nie? To ja miałem tyle syfu na... O właśnie, Hearts of Iron cztery jest za darmo na Steamie. Jak to nagrywam. To ja miałem tyle tego na pulpicie, nie? Że to podzieliłem właśnie na pato kwantówka pierwsze półrocze. I miałem dużo, no to to, co nie nagrałem w pierwszym półroczu, to zostaje tutaj, nie? Chociaż to jeszcze będzie w pierwszym półroczu, jeszcze będzie to najpewniej. To jest tylko tak naprawdę niedogodność z MineQuantem. Dobra, nie będę już przynudzać. Chciałem tylko... Ty kurwa, czemu ja mam... Nie dobra. Czemu mi się to odpaliło w ogóle? Bruch, ale bruch. Dobra, mam nadzieję, że już wszystko sprawnie chodzi, to ja jeszcze kutasa narysuję. Mam nadzieję, że go widzicie. Jeżeli go nie widzicie, no to mi przykro. Dobra, jeszcze... Czemu nie omówię od razu całej tej teorii, czyli D L C plus, no to co teraz.
Ne.
Bo nie chcę, żeby to D L C poszło się jebać, powiem szczerze. No, dlatego to mówię pokrótce, a w D L C, no to jak chcecie, to obejrzyjcie, no. Bo ogólnie to zarobiło to chyba szesnaście wyświetleń, jak tak patrzę. Czekaj. Wchodzę na mój mój główny kanał. szesnaście, ty, kurwa. Jestem influencerem. Kurwa, Włodzimierz Biały nam wysyła na grupę. Jakaś Saula Goodmana. E, dobra, jeszcze chciałem tylko zaznaczyć, że możliwe, że ktoś kiedyś zrobił tą teorię, nie wiem, jak ja jej szukałem w internecie, to nie znalazłem, by nie było, że kiedyś znalazłem jakąś teorię, takie o, ale fajna teoria, muszę ją zajebać. By nie było. I jeszcze tak propos ostrzeżeń, to ja mam, to jest teoria nie poparta żadnymi kurwa fraktalnościami, żadnymi wzorami. To jest po prostu na logikę. Logikę zjebanego piętnastolatka. Dobra, możemy w końcu zaczynać. Ile trwało to wszystko? pięć minut. <laughs> Dobra, czasoprzestrzeń się rozszerza przez to, że czas leci. To mamy sobie, że czas leci, nie? No leci sobie. No i co dalej? A właśnie, jeszcze w niedogodnościach pewnie będzie tego. E, niedogodność z D L C, bo przez te dwie minuty pierwsze mi zacinało. No to czas leci. No to co to jeszcze? Czas, przestrzeń. Tak, wiecie, razem nożyce robią, one są tak razem połączone, stykają się pierożkami. E, więc przestrzeń też leci. Hmm, połączmy to. Przestrzeń się rozszerza. No chyba o tym wiemy. Mam nadzieję, że tutaj nie trafiliście przypadkiem. Czas też leci. Hmm, to musi być powiązane. No i jest to powiązane.
No, możliwe, że czas i przestrzeń są właśnie połączone takimi samymi wzorami. Nie wiem, jak to mam określić. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam do teorii pól, która będzie ostatnim filmem w tym półroczu. Będzie ona równo trzeciego. Mam nadzieję, mam nadzieję, że mnie teraz meteor nie pierdolnie. E, jeszcze może nagram ostatnie szachy w, w tym półroczu z Chemikolem, nie wiem, tam się jakoś z nim dogadam. Dobra, no to jeszcze wracając do tego. Czekaj, co to tam było? Przepraszam. No to wiemy, że na przykład mamy sobie przestrzeń, przestrzeń, no tutaj jest zagięta, bo tutaj jest na przykład jakaś planeta, nazwijmy ją P, jak po, yy, planeta, planeta. No tutaj nie zagina. No tutaj mamy więcej fluktuacji kwantowych, tutaj mamy więcej fluktuacji kwantowych niż tutaj. I czy to może być jakoś powiązane? No na przykład no, w przestrzeni między galaktykami jest więcej, tam jest fuj fluktuacji kwantowych. A na przykład w twoim pokoju na tym, plane- na tym planecie, Boże, no, nie wiem. Eee, nie no, jeszcze to wyjdzie cringe'owe, ja pierdolę. Kurwa, mam coś wokół. Ale przeklinam. Mam nadzieję, że mamusia mi tutaj nie przejdzie. Chociaż ona by mnie przyszła za to, że coś nagrywam na YouTubie i robię z ciebie błazna, ale okej. No to w, w twoim pokoju jest mniej fluktuacji kwantowych niż w czasu przez... Co kurwa? Przez... Niż w przestrzeni między galaktykami. Na przykład tutaj mam sobie galaktykę, oczywiście skala to jest zła, zła skala. Nie? Yy, no i to się łączy, można powiedzieć. No bo to nie może być przypadek, że tutaj jest więcej fluktuacji kwantowych niż tutaj. I tutaj mamy różne pola grawitacyjne, też zmienne. Może to jest z tego, jak wprost, po, wprost, wprost proporcjonalne. No, fluktuacje kwantowe się rozszerzają, czyli też na przykład tutaj mamy sobie jedną fluktuację kwantową, nie? I ta czasoprzestrzeń się rozszerza i są no już dwie. Tego nie było dwunastki. Za pomocą dylatacji czasu. Czyli no właśnie mówię, że fluktuacji kwantowych tutaj jest more, bo czasoprzestrzeń jest słabo zagięta, gdzie, tam gdzie jest mocno czasoprzestrzeń zagięta, no to już ich jest mniej. To nie, mo to nie może być przypadek. W fizyce nie ma przypadków. Ja jestem przypadkiem. Guma pękła. Yy, to już omawiałem, znaczy kosmos. Tak, kosmos. Wielkie rozdarcie jest do dupska. Dobra, no to skoro wiemy, że tam gdzie jest mniejsze pole grawitacyjne, tam jest więcej fluktuacji kwantowych, nie? Czyli mamy sobie planetę jeden, albo obiekt jeden i obiekt dwa i w końcu przestrzeń między...
Przestrzeń między nimi się strasznie rozszerza i strasznie rozszerza, ale co? No i o tym jest wielkie rozdarcie właśnie, że tej przestrzeni w końcu będzie tyle! Po prostu między Andromen- Andromedą a Drogą Mleczną będzie w chuj. No, chociaż tak naprawdę siła grawitacji jest większa niż chyba siła oddalania się, więc Andromeda się bardziej do nas przybliża, no bo wiadomo, czternaście miliardów, nie. czternaście miliardów? Co? Ja, jakie z dupy to było? Za ileś tam miliardów lat, czy tam coś tam mają się zderzyć, stykać się pierożkami nasze galaktyki. O Boże, chce mi się bekać, a nie mogę bekać. No ale co? Co wiemy? Co przed chwilą powiedziałem? Powiedziałem głupotę! Dobra, nieważne. No to tutaj będzie coraz więcej fluktuacji kwantowych i więcej, i więcej, aż w końcu może powstać planeta trzy. No, do tego wielkie rozdarcie jest do dupska, bo teraz na przykład to się oddala. No tutaj mamy więcej fluktuacji kwantowych i tutaj mamy planetę cztery. No mam nadzieję, że się bawicie w tych rysunkach. Dobra, a więc ciemna... Yy, mówiłem wszystko chyba tak. Ciemna energia jest do dupska. Czemu? No przed chwilą to mówiłem. Jak... No, ciemna energia to jest rozszerzanie się wszechświata, jakaś dziwna energia, która przez to wszystko się dzieje, nie? No to powiedziałem, że to, to dlatego, że czas leci i dlatego, że się, no wiadomo, czas i przestrzeń stykają pierożkami, nie? Mam nadzieję, że to nie zbanuję tego filmu. Ciemna materia. O, moi starsi widzowie, czekajcie, kiedy ja nagrałem ten filmik? Już jest na prywatnym YouTube Studio. Yy, jeszcze z czasów Krzybga, kto wie, ten wie, już się interesowałem po części kwantówką, nie? I miałem zrobić serię Narzekam na... O, rok temu. <laughs> Zero lajków, zero komentarzy, dziesięć wyświetleń. Narzekam na ciemną materię, narzekam na... I to był ostatni filmik przed filmem Szachy. sześć miesięcy temu. O kurwa. No. Ciemna materia. Czemu nie wierzę w ciemną materię? Bo ciężko w nią wierzyć, naprawdę. Ktoś powie, no, yy, masa, której nie widać, ale którą, która oddziaływuje, no bo mamy sobie gwiazdę naszą, na przykład w takim naszym układzie słonecznym, mamy sobie planety i to tyle. Ale gdzie jest inna masa, kurwa? Wiecie, co tutaj może być? Wodór. A wiecie, co tutaj leci? Foton, który ma energię, która się przekłada na masę. Wodór ma masę. Jeszcze są jakieś grawitony. Fotony, ra fale radiowe, światło widzialne z innych galaktyk, z innych gwiazd, które też się przekładają na tą masę. Mamy, nie wiem co, mamy No, ciężko też zważyć planetę równo, nie? Mamy jakieś asteroidy, których po prostu, no, nie widać, bo są małe, jak twój siusiak. Co jeszcze tam mamy? Słońce mocno pierdoli, pierdoli tymi fotonami. No i co może się jeszcze przykładać na masę Układu Słonecznego na przykład? No inne pierwiastki. I P. I P. Kurwa, skąd? I T P. <laughs> Co to jest za T? Matka go nie kocha. No. Dlatego to nie jest tylko Słońce i planety, tam masy Układu Słonecznego, tylko też wodory, których jest dużo. Fotonów też jest dużo. Innych fotonów też jest dużo. Więc dlatego w tego nie wierzę. Dobra, jeszcze wracając. Czy masa wszystkiego równa się czas? Równa się przestrzeń? A. Dobra, czyli tak na logikę. Skoro czasoprzestrzeni jest coraz więcej, bo się czas rozszerza, to oznacza, że dawno temu, kiedy czasu było mało... Właśnie. No to wiemy jeszcze, bo tak jakoś nie wiem, dziwnie odbiegam od tematu. Paradoks bliźniąt, nie? Tutaj się będziemy starzeć szybciej niż tutaj. Co oznacza, że tutaj czasu jest mniej, bo się czasoprzestrzeń sobie zakrzywia czy coś. O, oderwało mi się od spodni, a rzucę tym. Zgubiłem myszkę. To oznacza, że no wiadomo, jeszcze prze... z czasem przestrzeń się rozszerza, więc jeszcze tego, fluktuacje kwantowe, o czym omawiałem tutaj, w tym aka wielkim rozdarciu, które jest do dupy. Więc na czym to ja byłem? A, czyli tak naprawdę kiedyś może był kwant materii jakiejś, bo tej materii jest coraz więcej, no to mamy jeszcze niepodzielna cząstka, no to kwant. W kwancie czasu, w kwancie przestrzeni. No i to jest kwant przestrzeni, kwant czasu i zagięcie pola. No i tutaj mamy na przykład sobie kwant energii. No bo energia, no to wiadomo, z niej tego się buduje materii. No. I więc może być tyle samo kwantów energii, ile kwantów czasu, ile sześciennych kwantów przestrzeni. No i tutaj jeszcze tak na ostatnie to powiem, że jestem niedorozwinięty, więc najpewniej ta teoria nie jest poprawna. A ja się z wami żegnam. Chyba jeszcze to tak przejrzę. To na pewno omówiłem, to jakoś omówiłem. Jak są jakieś pytania, to proszę was, albo obejrzyjcie tamte gówno wykłady, albo pytajcie w komentarzach. To omawiałem, to omawiałem, to, to niestety omawiałem, to niestety też omawiałem, to przed chwilą omawiałem.
A, zapomniałem tego mówić, no, no ale omówiłem tutaj. Jakoś mi się tak przegapiło. Że z tego nagle się to pomnożyło przez dwa i potem przez kolejne dwa, czyli łącznie przez cztery. Tak się rozszerza coraz więcej i więcej. Oczywiście tam, yy, gdzie na przykład, na przykład nie. I ta energia sobie poszła do tej energii, która będzie tutaj, bo się to rozszerzyło, nie? No jeszcze kwant czasu, nie? To poleciało sobie tutaj, więc tutaj już nie mamy kwantu energii, tutaj mamy kwant energii. No i tutaj czasu będzie mniej, a tutaj czas będzie szybciej zapierdalał. Więc to tutaj, może to oznaczę innym kolorem, to tutaj będzie się szybciej rozszerzać niż to. Bulls. Ostatnio mi badali jajca i mam zdrowe ogólnie. Dobra, i to w sumie właściwie tyle. Nadal nie wiem, czemu nie mam pauzy, zatrzymaj nagrywanie, ale okej. Okay. Ja się z wami żegnam. Jeszcze pewnie dzisiaj nagram inne filmy, które zobaczycie nie wiem kiedy. I to chyba tyle. Elo.